Chcesz schudnąć, ale nie chcesz liczyć kalorii? Zastanawiasz się, czy to możliwe? Tak, to możliwe. Sam to wprowadziłem u siebie i działa. Pierwsze co, to sprawdź, jak wygląda Twój dzień jedzenia. Wypisz sobie wszystko, co jesz, jak jesz i jak to w ogóle wygląda. Następnie zobacz, co możesz walić, co jest zdrowe, co jest niezdrowe i gdzie możesz poszukać zamienników. Generalnie często jest tak, jak ja kiedyś lubiłem jeść batony Snickersy, nadal uwielbiam, ale wiedziałem, że mają dużo kalorii, dużo cukru i nie chciałem tego, więc musiałem poszukać zastępnika i znalazłem sobie batony proteinowe, tak, takie w Biedronce niebieskie. Więc właśnie szukaj zdrowszych zamienników. Nie wiem, lubisz ketchup do śniadania, do kanapek, spoko, ale znajdź sobie taki, który ma jak najmniej cukru, tak naprawdę. Więc jakby szukanie odpowiednich zamienników tych mniej zdrowych elementów. Lub jeść to samo, bo nawet mógłbyś jeść maka codziennie. Naprawdę, mógłbyś jeść maka codziennie, tylko wtedy odpowiednie mniejsze ilości, żeby ta kaloryka, powiedzmy, się zgadzała. Kolejnym elementem będzie spontaniczna aktywność. Idź sobie na spacer, przejdź się. Jeśli pracujesz po, nie wiem, 8-10 godzin dziennie przy kompie, przy biurku, to taki 10-minutowy spacer co 2 godziny myślę, że pomoże i Twojej głowie, i Twojemu ciału, i sam sobie podziękujesz w przyszłości. Więc takie coś lub nawet całkiem po pracy. Idź jakiś na spacer, weź kolegę, koleżankę, przejdźcie się, czy idźcie na trening. Naprawdę zrobi to mega robotę, więc spontaniczna aktywność, taka, która wypali trochę Wam kalorii, nawet posprzątaj i sam sobie podziękujesz. Więc zaobserwuj.